Ładny krajobraz. <clears throat> A tu mój mąż coś robi. I co znowu robisz?
Kończymy zagrodę dla kóz, która, gdzie będą nasze trzy kozy chodzić. Być może wpuścimy do nich jakieś inne zwierzątko. E, moi drodzy, e, z tego miejsca chciałem Wam e, podziękować. E, ruszyła zbiórka e, na nasz zwierzogród. E, w tej chwili mamy uzbierane czterysta dziesięć złotych. E, dziękujemy też firmie Przem Drew z Jawór, która dostarcza nam materiały do budowania wszystkich zagród. Dziękujemy Fundacji Akademii Bezpiecznego Dzieciństwa, która chce z nami współpracować i w przyszłości będziemy prowadzić tutaj między innymi terapię dla dzieci dotknięte przemocą seksualną. Chcemy wprowadzić tutaj osiołki, kucyki, muły. Jest tutaj teren ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych do zagospodarowania pod cały nasz zwierzogród. Mamy dużo pracy, ja to robię sam po godzinach. Robimy to de facto z własnych pieniędzy. Żona mi pomaga tyle, ile może. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was byłby chętny do współpracy, przekazania jakichś materiałów, wsparcia naszej zbiórki na zwierzogród, będziemy mega, mega wdzięczni. Między innymi pieniądze z tej zrzutki, z tej zbiórki pójdą na zakup od pani Ewy dwóch kucyków, dwóch osiołków i jednego muła. Jest to osoba naprawdę mega, mega pozytywna, też o wielkim serduchu. Prowadzi przeróżne terapie. Są to zwierzęta przystosowane do pracy z dziećmi. Przez to nam zależy, aby nabyć te osiołki, kucyki i muła od tej pani. Jest to kwota powiedzmy sześciu tysięcy, abyśmy mogli wprowadzić do naszego zwierzogrodu te cudowne zwierzaki. Wiem, że nam jako, jako łowcom, bo ja jestem łowcą pedofilii, dużo to pomoże, jeżeli chodzi o pracę z dziećmi. Pomoże też to nam jako Fundacji Akademii Bezpiecznego Dzieciństwa.
Nie wiem, co mam wam jeszcze e, powiedzieć. Naprawdę jestem wam wdzięczny za to, że e, czterysta dziesięć złotych już mamy na, na zbiórce, gdzie no, ułatwi nam to pracę i zbudowanie wielu, wielu zagród. A chcemy naprawdę sześć tysięcy metrów kwadratowych działki przeznaczyć na zwierzogród.
A na razie mamy to. Słupeczki. I powoli powstaje płocik.